Pewna kobieta wpadła na pomysł, żeby kupić mężowi na urodziny zwierzątko. Udała się do sklepu zoologicznego. Wszystkie fajne zwierzaki były niestety dla niej za drogie. Zrezygnowana pyta sprzedawcy. Macie tu jakieś tańsze zwierzaki? Z tańszych mamy tylko żabę po 50 złotych. 50 za żabę? Dlaczego tak drogo? Bo ta żaba, proszę pani, jest całkiem wyjątkowa. Ona potrafi świetnie robić laskę. Kobieta bez zastanowienia ją kupiła. Gdy przyszedł wieczór, kobieta wręczyła żabę mężowi i opowiedziała mu o jej umiejętnościach. Facet sceptycznie postanowił spróbować. Grubo po północy żonę obudziły dziwne dźwięki dochodzące z kuchni. Kiedy poszła sprawdzić, zobaczyła męża i żabę przeglądających książkę kucharską, garnki i patelnie porozstawiane wokół. Kobieta pyta: Dlaczego studiujecie książkę kucharską o tej godzinie? Jak tylko żaba nauczy się gotować, to wypierdzielasz.